Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj 28 maja, wtorek. Jest 21. Właśnie wróciłem z zajęć. No i po drodze wracając do domu byłem w Lidlu. Natrafiłem na całkiem fajną okazję, mianowicie nowość. Bojan Bojanowo Black IPA za całe 3,49 zł. Piwo typu India Pale Ale, Black IPA w tonacji czarno-białej. O, tak się prezentuje światu. Tutaj mamy czarno-biały, czarne szyszki chmielu z białymi liśćmi z logiem Bojana. Kapsel. No tu się akurat nie postarali. Rzucili ten już dosyć oklepany motyw z widokiem na browar, wieżę browaru. Browar Wielkopolski w Bojanowie. O. Spróbuj innych piw z browaru w Bojanowie. Jest tutaj wlepka do Instagrama. Bojan Black IPA, ekstrakt 14% wagowo, alkohol 6% objętości. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane, składniki woda, słody jęczmienne, monachijski pale ale, karmelowy chmiel. Szkoda, że nie podali jeszcze jakie rodzaje chmielu. Browar Bojanowo, ulica Browarowa. Nie wiem, czy powinna być Browarna, ale jest Browarowa 2. W Bojanowie, spożyć do 27 marca 2020 roku. Już Wam mówię kiedy. Tak, 27 marca. Szkło, jakiego użyję, to jest dawno przeze mnie nieużywane na kanale szkło z Krosna o pojemności pół litra. Piwo jest w temperaturze pokojowej, około 16-18 stopni ma na chwilę obecną. No i zobaczymy. W każdym razie, co mnie tutaj dosyć interesuje, to to, że w ostatnim czasie browar w Bojanowie po kilku latach robienia toporka, czyli toporek zrywa papę z dachu oraz strażackiego, dedykowanego polskim strażakom, trochę zmienili koncepcję etykiet na rzecz bardziej dopieszczenia graficznego, szczególnie tego akcentu w postaci wieży browaru, <clears throat> na której podobno była strażnica pożarna. No i zobaczymy, jakim wyszło to piwo. Kapsel jeszcze raz, tak jak mówiłem, z widokiem na browar Wielkopolski w Bojanowie. Żadnej rewelacji tutaj nie ma.
No, pachnie fajnie. Pachnie bardzo podobnie do Jankesa z Lwówka. Zresztą Jankes Lwówek to też jest już dosyć pieśń przeszłości, ponieważ obecnie Lwówek jest w zarządzie doktorów. Chmiele amerykańskie. Szczególnie tutaj czuję, że jest citra i amarillo. Dużo jest żywica. Sporo pomarańczy, cytryn, grejpfruta. No to lejemy. <clears throat> Piwo, jak mówiłem, jest do szkła objętości pół litra. Tu kilka kropel mi wykipiało, ale to nic. Jak widzicie, prezentuje się bardzo ładnie. Piana, drobniutkie pęcherzyki grubą warstwą stoi. Nie dziurawi się. Barwa tego piwa, kolor ciut ciemniejszy od Coca-Coli, taki ciemnobrunatny, dosyć no, ciemnobrunatny. Opalizują rubinowe refleksy, dosyć nieprzejrzyste. Tak nalane wygląda niczym porter bałtycki. Jak na razie trzyma się bardzo ładnie stylu. Aromat, tak jak mówiłem, cytryny, pomarańcze, grejpfruty, szczególnie skórka cytrusowa, trochę kwiaty i nawet ładnie wyczuwalna, nie męcząca nosa żywica. No to wasze zdrowie. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę piany mi na wardze i wąsie zostało. Goryczka bardzo fajna. Tak koło 50 ibu. Tak jak być powinno. Odczucie w ustach, ono jest dosyć... Ono nie jest słodkie, ono jest dosyć wytrawne. Lekko cierpkie. Ale jednocześnie jak na Black IPA jest dosyć mocno takie, kurczę, nie jest takie kawowo-czekoladowe jak w przypadku porteru albo stouta, ale Jest takie żywiczno-palone, żywiczno... No właśnie to jest, jako że mamy amerykańskie chmiele, jest wyczuwalny tak, jakbyśmy wzięli drewno jakieś żywiczne typu sosna, jodła, świerk, spalili. Taki właśnie fajny, fajny palony posmak. Nie taki czekoladowy, tylko taki drzewno palony. Wysycenie jest, powiedziałbym, średnie. Nie jest to piwo płaskie. Broń Boże, w żadnym wypadku nie jest płaskie, ale wysycenie nie przeszkadza w piciu. Też spójrzcie na to, że jest bardzo ładny lacing podczas picia. Bardzo ładnie krążkuje. Piana cały czas ma około centymetra grubości. Ładnie pływa. No, przepraszam, trochę za dużo gazu. Albo powietrza połknąłem. Co prawda mam też takie trochę słabe porównanie, ponieważ ostatni raz Black IPA piłem w okolicy Świąt Wielkanocnych, czyli jakieś półtora miesiąca temu. Od tego czasu no, były wyjazdy głównie na wieś, czyli jasne pełne, do Włoch, czyli jasne, pełne, jasne lekkie, po jakieś imprezy typu Juwenalia, więc znowu jasne pełne. Mało było skupiania się na krafcie, za co przepraszam. Ale po prostu też nie miałem kiedy specjalnie nagrywać, miałem sporo roboty, sesja za pasem, już pierwsza kolokwia za mną w tym semestrze letnim. Niestety nie mogę Wam teraz pokazać tabliczki alkohol szkodzi zdrowiu, ponieważ no niestety została mi ona przez kogoś w czasie juwenaliów. O, proszę, jaka piękna warstwa piany. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? Black IPA no jest w sumie fajną alternatywą dla lubiących z jednej strony coś palonego, ciemnego, ale nie takiego kawowego typu stout, oraz dla miłośników amerykańskich chmieli, cytrusów, kwiatowości, żywiczności, ale nie lubiących takiego żywicznego ściągnięcia, takiego cierpkiego ściągnięcia, jak to powiedzieć, ściągnięcia w ustach. Dlatego myślę, że propozycja jest bardzo fajna. Tym bardziej, że piwo teraz w Lidlu, przynajmniej nie wiem do kiedy, w każdym razie w tym tygodniu, podejrzewam, że do końca tego tygodnia będzie kosztowało 3,49 zł. Czyli no, radziłbym wziąć kilka. No bo cóż, tej jakości piwo, naprawdę, spójrzcie jeszcze raz, jak ono jest piękne. Zupełnie nie widać, że jest to... Na pierwszy rzut oka w ogóle nie można zauważyć, że nie jest to jakieś tanie piwo za te 3,50, nie jest jakieś ulepkowate czy coś. Nie. Jest bardzo porządnie, dobrze uwarzone Black IPA z regionalnego browaru. Tego jeszcze teraz nie będę pił, ponieważ muszę mieć coś do zdjęcia. No to co, z mojej strony to byłoby na razie tyle. Może jeszcze dzisiaj coś nagram. Udało mi się też wyczaić w Lidlu za 4,99 atak chmielu z Pinty. Więc może zobaczymy porównawczo, jak po no, prawie roku od ostatniego picia Pinty ataku chmielu, jak sobie Pinta radzi. No, na razie to byłoby na tyle. W najbliższym czasie postaram się trochę pokombinować nad jakąś czołówką do moich filmów, jakieś ładne intro może się pojawi. Zobaczę też od możliwości czasowych. W najbliższym czasie również powinno pojawić się tutaj na dole linki do piw nagranych we Włoszech, zwłaszcza jednego, które myślę, że wyda Wam się dosyć interesujące. Z mojej strony na razie to tyle. Do usłyszenia. Zostawcie lajki, komentarze. Cześć.